Wierność zasadom ewangelicznym nie oznacza ślepoty, jakiegoś romantyzmu czy infantylizmu w stosunkach międzyludzkich. O tym biskupi polscy nie zapomnieli. Nie pisali listu do ministrów niemieckich, ani do wszystkich członków narodu naszych wczorajszych najeźdźców. Biskupi pisali list do pasterzy tego narodu, a więc do tych, którzy w pierwszym rzędzie ponoszą odpowiedzialność za moralne, duchowe oblicze swych współziomków. Inicjatywa Episkopatu Polski dotyczyła wąskiej, elitarnej grupy ludzi, biskupów niemieckich poinformowanych o założeniach Ewangelii, znających moralną kwalifikację zarówno zbrodni, jak i miłości.